Sytuacja finansowa Funduszu Ubezpieczeń Społecznych pozostaje stabilna. Wskaźnik pokrycia wydatków wpływami ze składek w trzecim kwartale wyniósł osiemdziesiąt jeden i pół procent, a od stycznia do września tego roku osiemdziesiąt dwa i osiem dziesiątych procent. Liczba osób objętych ubezpieczeniami emerytalnymi i rentowymi na koniec września wyniosła szesnaście milionów dwieście dwadzieścia cztery tysiące i była o dziewiętnaście i pół tysiąca większa niż rok wcześniej. Najliczniejszą grupę stanowili pracownicy, to ponad siedemdziesiąt procent. W dalszej kolejności osoby prowadzące działalność gospodarczą i osoby z nimi współpracujące jedenaście, ponad jedenaście procent, natomiast osoby wykonujące pracę na podstawie umowy zlecenia agencyjnej czy też o świadczenie usług to dziewięć procent. W ogólnej liczbie osób zgłoszonych do ubezpieczeń społecznych siedem i osiem dziesiątych procent z nich miało obywatelstwo inne niż polskie. Na koniec września w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych było zarejestrowanych milion dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy obcokrajowców, co oznacza wzrost o siedem i sześć dziesiątych procent w stosunku do stanu na koniec września ubiegłego roku. W liczbie tej pięćdziesiąt sześć i osiem dziesiątych procent osób było pracownikami, natomiast trzydzieści sześć i sześć dziesiątych procent zleceniobiorcami. Pozostali byli objęci innymi formami zatrudnienia. Największą pozycją przychodów Funduszu Ubezpieczeń Społecznych były składki na ubezpieczenia społeczne, których kwota według przypisu od stycznia do września wyniosła dwieście osiemdziesiąt cztery miliardy pięćset milionów złotych i była o dziewięć i trzy dziesiątych procent wyższa od kwoty osiągniętej w analogicznym okresie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wpływy składek wyniosły dwieście siedemdziesiąt dziewięć miliardów pięćset milionów złotych i były o cztery i o osiem i cztery dziesiąte procent większe niż rok wcześniej. Kwota składek na ubezpieczenia społeczne objęte zwolnieniem z opłacania składek z tytułu wakacji składkowych od stycznia do września tego roku wyniosła dwa i pół miliarda złotych. Koszty Funduszu Ubezpieczeń Społecznych od stycznia do września wyniosły trzysta trzydzieści dziewięć miliardów trzysta milionów złotych i były o trzydzieści miliardów dwieście milionów złotych wyższe niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Największą ich pozycją były transfery na rzecz ludności w kwocie trzysta trzydzieści miliardów dziewięćset milionów złotych, obejmujące świadczenia emerytalno-rentowe oraz pozostałe świadczenia, przede wszystkim zasiłki. Wydatki na emerytury i renty finansowane z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych w omawianym okresie wyniosły trzysta miliardów pięćset milionów złotych, to jest o dziewięć i sześć dziesiątych procent więcej niż przed rokiem. Sam dokument dotyczący podsumowania sytuacji finansowej Funduszu Ubezpieczeń Społecznych po trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o którym tutaj w skrócie rozmawiamy, został opublikowany na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w w w kropka zus kropka p l.